Siemano, to ja oczywiście Jacob, a w dzisiejszym odcinku lecimy sobie z giereczką tutaj kolejną. Można powiedzieć, że w takiej serii troszkę od y, tego takiego bambiczka do czempiona, ponieważ zauważcie, że ja cały czas gram na tym koncie, jak nagrywam. I tutaj faktycznie ten czempion się tak powolutku, powolutku zbliża, no bo jednak, y, no nie ma tych odcinków załóżmy codziennie, nie? Tylko są co jakiś czas. Dlatego mówię powolutku, ty jakiś typek, ty dwóch typków, ty trzech typków, ty chłop będzie miał czterdzieści pięć tysięcy kewlarka. Ty co on zrobił? Uciekł mi. Czekajcie, ja go muszę zabić. No gdzie on mi uciekł? On gdzieś spadł. On ma R P G a. Dobra, dobra, gościek zabity. Ty no, ale mnie wystraszył ten skulltrooperek tutaj śmieszny. To jeszcze coś biega, tutaj coś jeszcze biega. Czekajcie, szybko muszę dojechać. Przeładuj to. Dobra, ja go zabijam. Ej, nie mam ammo. Dobra, to zabrałem mu fraga, to dobrze, bo on teraz nie będzie miał przynajmniej kewlarka. Okej, ile ja mam ammo? sześć, jeszcze trochę mam. Dobra. I teraz to powinien być już mój frag. O ile się nie mylę. Cyk. Dobra, jest mój frag. I powiem wam, że jest tragedia. W ogóle jeżeli chcecie, żebym zrobił taki odcinek, czym teraz najlepiej grać i tak dalej, to zauważcie, że opluwam zwykłą pompę. To śmiało dajcie mi znak. Ć, y, znak. Dajcie mi znak. Znak też możecie jakiś dać, na przykład łapkę w górę. O, ale teraz to wymyśliłem. No i pamiętajcie, subskrypcja z dzwonkiem, kodzik Jacob w sklepie, a ja już nie gadam, idę tylko po jakieś kolejne fragensiki. Uuu. Ty, to jest jego. Ale jaja. Ale jaja. Dobra. Coś mnie podjeżdża. Dobra, leży. Dobra, leży. Ale nie, on teraz to zostali psychicznie rozwaleni ci przeciwnicy. Nie no, pokczam. Pokczam się tu gra. Skinek Tifu. No taki nowoczesny skinek Tifu, bo wiadomo. Skinek Tifu kiedyś to troszkę inaczej wyglądał, ale ty przekozacko idzie. Pięć fragensików, tak o. I zauważcie, że tutaj na rękach to jest właśnie najważniejsze, dlatego lubię grać aren. Tutaj nigdy nie ma botów, to są zawsze ludzie. Zawsze macie tę satysfakcję, że jakiemuś, nie wiem, kurde, jakiś ziomeczek sobie gdzieś siedzi i właśnie zrage'ował, ty, ale mnie porobił, nie? A jak gracie na zwykłych solówkach, no to jednak dobiera już te boty, nie? I tam, tam nie wiecie, czy to, to będzie bot, czy to człowiek, więc no... Ta satysfakcja niestety zawsze mieć miejsca nie może, ty, ale teraz chłop mnie porobi. No nie, no nie porobi mnie. No byki. Gdzie by mnie chłop porobił? Biorę A W P, a to się będzie działo. Jacob z A W P-czką. To... O kurde, coś mnie dojeżdża. Tutaj dziewięćdziesiąteczkę sobie skręcimy. Ale dał mi damage też. Ej, nie, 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 nie strzelaj z takich rzeczy, byku. Dobra. Dawaj, dawaj, open, open, open. Ty, no jak ci mówię open, to open. Siema. Patrzcie, zbejtuję go, że piję sobie potkę.
Dobra, tu już było niefajnie. Tak sobie chciałem zbejtować, a wyszłoby na to, że on by mnie porobił po prostu. Więc taki bejcik niezbyt śmieszny. Ale ten też dostał fajny damage. Tutaj mi wyszło. Tutaj bejcik na picie wodki był dobry, ale... Ty, no co się dzieje? Ty, czterdzieści dziewięć osób. Ja bym sobie wyszedł stąd, wiecie? Ja bym jakiegoś H G K chciał mieć. O, bardzo dziękuję za H G K. Ale tu się trzeba zabudować, bo tu jest bardzo dużo ludzi. Czy on mnie właśnie wysadził? Aha, no zarąbista zabawa. A gdzie jest moja A W P? Ta, apteczka, A W P-ka. A W P-kę mam, ale po A W P-ce to mi nic w tym momencie. No nie śmiesznie. Nie powiem, żeby było śmiesznie, bo się jakoś super nie bawię aktualnie. O, jest, jest moja ta A W P-ka, jak to ładnie powiedziałem, biorę ją. Leczymy się na spokojnie, ty no ci gościu są jacyś akurat już przepoceni nade mną, więc trzeba będzie uważać. O, to jest jakaś inna A W P-ka. Fioletowa A W P-ka, no to pokczam, to bierzemy fioletową A W P-kę. W ogóle teraz tutaj na szybkości pewnie widzicie, że jest taki odcinek trochę jak wcześniej, że tutaj mniej montowania, bo chcę sprawdzić, czy wam się dalej takie podobają. Czy coś biegnie? Kolejny typek. Tego chyba zabuduję. Chyba na pewno go nawet zabudowałem, ale to nie wszystko. No co on robi? Siema. Dobra, tu trzeba mega uważać, ty. Tu jest tyle ludzi. Cyk. No nie mogę z tym chłopem walczyć. To jest gość, co mnie tak triggeruje. Ty. Ty, on mi dał jeszcze damage, czajcie? Co za agencik. I to dobry damage mi dał. Ty, no źle jest. Chłop nie robi. No i gdzie on spadł? Widzę go. On ma mało, bardzo mało, ja mu dałem większy damage w takim razie. Ty, no czekaj. Leży. Wow! On po apteczkę sobie biegł, patrzcie. Dobra, udało mi się siomka zabić, takiego ogarniającego, więc git. Tutaj nawet jakieś build fightciki były z nim, ale nie mam w ogóle matsów. On też nie ma. Ale tu jest przyps. Typek! Wow! Wow, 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 wow! Ale ten to by mnie nawet zabił. Ty no, gościu, czekaj na mnie. Ty dostał! Jacob ze snajperki trafił, nawet nie milona daje damage'a i nawet tego nie zauważyłem. Ale trafiłem, to się liczy. Obstałem, że... No co ty sobie ze mnie żarty robisz w tym momencie, że jeszcze jeden chłopek jest. Jakby to był headshot, to bym nawet szanował. No i co ja mam teraz zrobić? Ja nie będę tak siedział jak dzban, ale nie mam też dużo matsów. Ty, czekaj, czekaj. Byk, byku, byku, byku. O kurde.
Okej. Ty! Chłop na mnie stoi i się patrzy. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Duża potka. To on się uleczył do fulla i go zabiłem? Łatwo. Czekajcie. Nie trafiłem! No właśnie, dlatego właśnie jestem botem z A W P. Ej, tu była gdzieś mała potka, na milion procent była. Nie było. No to może jednak nie było małej potki. To ja muszę sobie tutaj gulnąć tą dużą, bo nie mam aż tak dużo. Co? Już myślałem, że chłop nie widzi i trafi we mnie. Dobra, ty jest fioletowy ten. Biorę to oczywiście. Jasne, że to biorę. Czekajcie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Biorę też tą aptekę, nie? Dobra, on może myśli, że mam teraz loła. Ej, no dobra, ale to jest ustawione. To, ta gra jest ustawiona na sto procent. Widzieliście to? Ja to na powtórce chyba sprawdzę nawet. Bo to było, leciało w niego, nie? To nie jest tak, że jestem słaby ze snajperki, po prostu gra jest ustawiona. Ty no, byku. Szanuj się, szanuj się, chłopie, i już tutaj nie świruj, dobra? Nie no, wyrzucam tą... Nie no, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze spróbujemy, jeszcze spróbujemy ze snajperki coś zabić. Chłop tu biegł. Czy to był krzak? Nie, no coś tu jest, no, no wiedziałem, patrzcie. Czekajcie, sprawdzimy, czy nie jest usta... O, ty kurde gościu, co to ma znaczyć? Jakieś zabudowanki tutaj. No i dobra, leży. No, napierdzielają we mnie. No dobra, teraz nie trafiłem. Teraz moja wina, wyjątkowo, przyznaję się. To nie wina gry. Ale wyjątkowo, wyjątkowo. No kurde, a ta snajperka mega jakoś szybko strzela, albo mi się wydaje. W sensie ten strzał tak leci... Szt. Nie? Nie tak, że szyszy, tylko tak szt. To jest spoko bardzo. O kurde ty, a ziomek mnie zabudował. No ja nie wiedziałem, że to tacy, takie spoceńce już są. Ja tu chcę pochillować sobie w giereczce komputerowej. Ja pierdykam. A tu się nie da. No dobra, koniec tego budowania już, powiedziałem coś. No chłop mi uciekł, no. Dawaj, open. A, się zdziwił. O ty. Ha, mam cię. No ale nie mam mono. Byku, ja ładuję, ja ładuję, daj mi chwilę. Dzięki. U?
Czekaj. On tu jest, ty no! Ta gra to jest najbardziej stresująca rzecz, jaką robię w życiu, nie? Naprawdę. Przypominam, że jest przepocona. Totalnie jest przepocona. To i tak jest stresująca. Ja to nie wiem. O, a tam kolejny, patrzcie, już tu... O, dwóch, cyk. A jakbym tak coś trafił... Czekajcie, ja to trafię, ja to trafię. Ty no, ziomek sobie wszedł do ziomka. Co tam się dzieje? Ty no, porąbana akcja. A, dobra, widzę. Już, już czaję, o co chodzi. To on jednak zabił ziomka. On wychyla, czy co on robi? Pa! Dostał za sto dziesięć! A, czyli ta snajperka sto dziesięć bije. No ale i tak gicio, nie? sto dziesięć zawsze trochę więcej niż sto pięć. W sumie pięć więcej. Dobra, o pa, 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 tam też kolejny ziomek jakiś bi- O, ale go skolapsowałem nieładnie. No ale dobra, idę tam, bo tam third party idę robić. Pa! Jakby ten jeszcze dostał sto dziesięć, to byłoby kozacko. Pa, pa, on wychyli. trzy, dwa. Dobra. Przepraszam. Ty, no co oni robią? Nie no mówię, to są przepoceni gracze sami. Tu jest dwóch. A ja będę miał H G? Jak sobie zajmę, to będę miał, nie? O, ale sobie nie zająłem. Dobra. Dzień dobry. Mam high ground. Co tam u was, kociaczki? Pa, tam kolejny biega. Nie no, przecież to jest niemożliwe, no. Ja się muszę nauczyć z tego strzelać. Przecież to był łatwy frag. Pa, pa. Chłop coś kmini z jakimś R P G-iem chyba. Pa, pa, pa. Dobra, dobra, dobra. Ty, ziomek ma trzydzieści H P. To jest mój frag. No ja wiedziałem, że to jest mój frag. O tym właśnie mówiłem. Tutaj trzeba, wiecie, poczekać na okazję i cyk! A co on robi? No co jest grane? No chłop, co się rusza jak jakiś agencik, to nie mogę. Dajcie mi lucik. Tutaj bym się zablokował. O, tu też jest jakiś ziomek. A co ty robisz? Co on robi? Tu było, coś się budowało przed chwilą jeszcze. Dawaj, dawaj, open, open. Dobrze, otworzył. To jeszcze niech wyjdzie. Wychyl. Tak, tam. No nie da się. To jest strefa! No tak, w sumie jak strefa idzie, to zazwyczaj strefa idzie. Ty, a gdzie jest ten drugi ziomek, co z nim walczyłem tutaj wcześniej? Ta zielona babeczka, znaczy gosteczek. A właśnie go szukałem. No i zarąbiście. To już go znalazłem. Pa, pa, pa. Dawaj, dawaj, wybiegaj, wybiegaj, wybiegaj. Dobrze, zarąbiście, zarąbiście, zarąbiście. Stracił trochę kewika. Ja akurat sobie wejdę w tym czasie, jak się będzie leczył na górkę. Oj! No co on robi? Ty no nie wychylaj teraz.
No ja nie ogarniam. To on jest gdzieś pode mną. To on spadł na dół. Dobra. To ja stąd muszę wyjść. To nie było zbyt przemyślane. Ty nie dostałem za niego fraga, a dostałem jednak. Czekajcie, bo tu potka musi być wypita. Haha! Nie mam za dużo maców. Dobra, czekajcie, bo jeszcze jedną potkę bym sobie gulnął. No pewnie, ja nie trafiam, a on trafia, tak? To tak nie powinno działać w ogóle, to tak nie powinno działać. Nie mam ogniska, bo ognisko już nie istnieje w tej grze komputerowej. Co? Co to niby było? Zawał. Przeżyłem zawał. Wow. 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 Nie ogarniam, co się dzieje. Naprawdę nie ogarniam. No to kozacko. On jest, ty, w chacie siedzi. Widzicie? Bronię go. O kurde, on wie, że ja wiem. Tylko co z tego, że on wie, że ja wiem. Tam ci się zabili. Hmm, spoko. Czyli tu mam w oknie chłopa. To ja bym sobie do niego podbiegł, tak, tak po cichu. No, to chłop już też wyszedł. On też nie chce, żebym ja podbiegał po cichu. Dobra, dostał za dwadzieścia, czajcie? O nie, no ograł mnie, ja tu chciałem to ładnie wymyślić. No dobra, i co teraz? No i ha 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 ha, łatwo. Dobra, jeden v jeden mi zostało. No to ze snajperki, ze snajperki. To się musi udać. Przypominam tylko, że ta gra mnie na początku oszukała, jeżeli chodzi o strzał ze snajperki, bo był trafiony. I co ty, chłopek, sobie myślisz, że jak tam dobudujesz daszek, to co? To ja ci tego nie zniszczę? Jasne, że ci to zniszczę. Aj! Refleks byka! Chudego, chudego byka oczywiście. Ty no, ale co on robi teraz? Hello? Panie czerwony, mógłby pan wyjść? Pan czerwony coś kombinuje. Ja nie wiem. Ja się trochę cykam takich ziomeczków jak ten kolega. No tu ja wiecie, szmery bajery, a zaraz wyjdzie i mi strzela bombę. O, ale lucik! No i tyle maców to ja rozumiem mieć. Dobra, co teraz? Panie kolego. Bo bardzo mi się to nie podoba, co się tutaj wyprawia. On tu podszedł? Nie no, chłop się przeteleportował, no! No przecież tak się nie da. Był tam, jest tu.
Przepraszam, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Ale powiedziałem, nie... Musisz? Skończysz kiedyś? Mam cię. Wychyl. Dobra, nie mam cię, nie mam cię. No nie, no chłopa się nie da trafić z tej snajperki śmiesznej. No nie da się. Po prostu się nie da. No i gdzie ty jesteś? Ha, też masz snajperkę, fajnie, już się popisałeś. Co teraz? Cyk. Cyk. Nawet nie mam strefy, ta? Dawaj na fajcik, dawaj! Wow, przepraszam. Ty, a jakby to zrobić tak? No i chillek. Dawaj, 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 wychyl. Tu się kończy ten grunt pod nogami. No tego to się nie spodziewałem. Co ty robisz? I gdzie ty jesteś? Nie, no jakiś przepoceniec musi na mnie siedzieć, no. Jakiś pomysł? Wow, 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 to było głupie. Dobra, kto ma więcej matsów? Obliczmy to. Ja czy pan spocony? Zbejtowałem, że uciekłem, nie? Patrzcie, jaki dobry bait. A tak naprawdę tu dalej siedzę. On się tego nie spodziewa. Pa, mam pomysł. Dach, dach jest nade mną? Znaczy mój? Co tu się dzieje? Cyk! O! Tego się nie spodziewał jak nic. Zaraz zobaczcie, jak go porobimy. To jest, będzie dwieście I Q. Ja tu ze snajperki próbuję, a on co? Normalnie, jak jakiś słabe już pompą, ta? Gdzie on jest? Dobra, jest zabudowany tak na trochę. Łatwo! Nie no, po prostu go ośmieszyłem, widzowie, za to łapa w górę się należy, subik z dzwonkiem. Yy, no i proszę państwa, oczywiście kodzik Jacob wpisywany w sklepie, ale idźmy zobaczyć, czy gra mnie oszukała. Sprawdźmy to. Nagrywanie powtórek wyłączone. No tak, zapomniałem, że wyłączyłem to, żeby po prostu mieć więcej F P S-ów, więc niestety wam nie pokażę, że Epic Games mnie oszukało, ale musicie mnie zaufać, że mnie oszukało i to tyle. No, to następnego, trzymajcie się, cześć.